Unikalna technologia Lendi, jaką dostarczamy naszym partnerom, to nie tylko gwarancja najwyższej obsługi kredytobiorców, ale znaczne uproszczenie i przyspieszenie pracy ekspertów finansowych. Żaden z naszych konkurentów nie dysponuje tak zaawansowaną technologią. Drugą kluczową przewagą nad konkurentami jest wsparcie największego koncernu mediowego w Polsce, do którego należy Lendi razem z takimi markami jak Forbes, Business Insider i Onet, ale również 7 portali nieruchomościowych. Dzięki temu Lendi nie tylko zapewnia dostęp do najnowocześniejszych rozwiązań technologicznych, ale także umożliwia dostęp do ponad 80% internautów w Polsce. Nasi partnerzy mogą liczyć nie tylko na klientów, ale również na mocne wsparcie w pozycjonowaniu ich marki osobistej na rynku lokalnym i budowaniu jej rozpoznawalności. Realne korzyści, jakie dajemy naszym partnerom, powodują, że Lendi trzeci rok z rzędu jest najszybciej rosnącym brokerem finansowym w Polsce. Liczba ekspertów kredytowych Lendi wzrosła pięciokrotnie w ciągu ostatniego roku, a liczba placówek franczyzowych przekroczy za chwilę 50, co jest najlepszym dowodem wartości zbudowanych przewag.
Drodzy Państwo, oczywiście Lendi to technologia. To samouczące się algorytmy wspierające Waszą pracę każdego dnia. To komunikacja na linii klient, ekspert kredytowy. Jednak od początku powtarzamy, że Lendi to przede wszystkim technologiczna rewolucja na rynku kredytów hipotecznych, a żadna rewolucja nie odbyła się bez udziału ludzi. Dlatego tak ważni dla nas jesteście Wy, nasi eksperci, nasi franczyzobiorcy, nasz zespół. Dziękujemy Wam wszystkim. Jeżeli jesteś ekspertem i dzielisz z nami przekonanie, że czas wprowadzić ten rynek w XXI wiek, odezwij się do nas na lendi.pl.
W pośrednictwie finansowym jesteśmy już od prawie 10 lat i mniej więcej rok temu stanęliśmy przed potrzebą związania się z nowym partnerem i analizując wszystkich brokerów, którzy są na rynku, Lendi miał największy potencjał rozwoju na tym rynku. Przede wszystkim dzięki nowym technologiom, które już są i coraz bardziej są rozwijane tutaj w firmie, a po drugie dzięki podmiotom z grupy kapitałowej i ta grupa medialna, która stoi za Lendi i wspiera rozwój i jeszcze bardziej zwiększa potencjał tej firmy.
Najbardziej w Lendi cenię współpracę, pomoc, innowacyjne narzędzia, opiekę nad sobą w całym procesie. Lendi jest bardzo pomocne. Cenię również to, że otrzymuję leady od firmy i to, że Lendi się rozwija cały czas ze mną i z rynkiem.
Szukałam zmiany, czekałam na zmianę, potrzebowałam zmiany i pojawiło się hasło Lendi. Marka niewiele nic mi mówiła, natomiast po pierwszych rozmowach z Tomkiem Pileckim, z Pawłem Podgórskim pokazały mi i uświadomiły, że to jest coś, co będzie innowacyjne z perspektywy czasu, wprowadzi fajne technologie i dzięki temu uwierzyłam, że to będzie naprawdę rewelacyjna marka.
Dużą wartością dodaną w Lendi jest to, że wspiera nas centrala, która każdego dnia słucha naszych uwag co do możliwości rozwoju różnorakich narzędzi i uwagi te są jakby wdrażane na każdym etapie zgłaszania ich i te narzędzia cały czas ewoluują, dzięki czemu z miesiąca na miesiąc coraz lepiej współpracuje nam się z klientem oraz instytucjami finansowymi, które mamy w ofercie.